Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie, Wasz Soul Voice. Rozmawiamy w kolejnym filmiku na temat kolorów, połączenia barw e, oraz znaków zodiaków. Jakie kolory są najlepsze właśnie dla jakiego znaku zodiaku. A dzisiaj głównie mowa o tym, jaki jeden najważniejszy kolor jest Twoim kolorem mocy, mocy Twojego zodiakalnego znaku zodiaku. No to zaczynamy. Kolor dla panny to kolor, kochani, brązowy. Więc kolor brązowy, droga panno, będzie dla Ciebie Twoim kolorem mocy. Panna generalnie, podobnie jak bliźnięta, rządzi, rządzi nią Merkury. Ona jednak jest powiązana z żywiołami ziemi, stąd jej skojarzenia kolorystyczne obejmują odcienie ziemiste, bym powiedziała, a w szczególności brązowe. Nic dziwnego, że zodiakalna panna jest osobą twardo stąpającą po ziemi. Niestety nie buja w obłokach. Zamiast tego reprezentuje tak zwaną stabilność, metodyczne podejście do rozwiązania wszelakich problemów, jeśli można to tak ująć. Kolor brązowy właśnie dla panny jest ostoją i źródłem ogromnej siły i mocy. Pozwala pannie konsekwentnie się rozwijać i cały czas pobudza pragnienie samo, jakby to powiedzieć, samodoskonalenia i samozdolności. Co więcej, osoba urodzona pod tym znakiem zodiaku, czyli panna, jest z natury perfekcjonalistką, jest perfekcyjna. Bardzo dba o szczegóły, a w planowaniu nie ma sobie równych znaków zodiaku. To tak na marginesie. Nie da się również ukryć, że panna jest powściągliwa. Okazywanie uczuć przychodzi jej z wielką trudnością, ponieważ przez większość swojego życia kieruje się niestety rozsądkiem. Domeną panny jest intelekt, a nie serce. Talizmany dla panny to przede wszystkim kwiaty doniczkowe w kolorach, <laughs> jeśli są w ogóle brązowe, więc dobrze, żeby były na przykład brązowe doniczki, wtedy ten brązowy będzie fajnie emanował taką pozytywną energią właśnie dla panny. To tak na marginesie mogę polecić Wam dodatki brązowe w postaci dywaników, jakiejś kapy, czegoś po prostu w kolorze brązowym, no poduszek, żyrandoli, nie wiem, możecie kupić sobie jakieś brązowe, drewniane gadżety, postawić je w domu. Wszystko, co kochani tylko chcecie, ale związane z kolorem brązu.
w którym Wy jako panny będziecie się po prostu czuć fenomenalnie. No i o to przecież chodzi. Każdy musi się czuć dobrze w swoim świecie, a jeszcze na dodatek, jeszcze ten świat będzie go wspierał, czyli ta magiczna energia kolorów, no to gratulacje, ale no cóż, trzeba mieć po prostu świadomość. W tej chwili Wasza świadomość wzrasta, będziecie wiedzieć, jaki kolor jest Waszym kolorem mocy i to na pewno przyczyni się do tego, że będziecie w jakimś stopniu chociażby mogli zmienić swoje życie na lepsze. Ok. Kolejny kolor i znak zodiaku to będzie na przykład waga. I dla wagi, kochani, bardzo dobrym kolorem jest różowy i różowe odcienie. Tym znakiem w ogóle zodiaku rządzi planeta Wenus, a związane z nimi kolory dotyczą równowagi, jedności i harmonii. Różowy bowiem pomaga otworzyć serce wagi oraz złagodzić jej osądy. To właśnie dzięki tej barwie zodiakalna waga posiada tak sympatyczną osobowość. Kolor mocy, jakim jest różowy dla wagi, zwiększa kreatywność Twojego znaku zodiaku oraz spostrzegania, powiedziałabym, otaczającej wagę świata. Może tak. Pomaga wadze w pielęgnowaniu w ogóle wagi, powiedzmy jej wiara w ludzi oraz okazywanie miłości wszystkim, którzy na przykład na to zasługują. I to jest takie fenomenalne dla tego znaku. Generalnie waga uwielbia to, co piękne. Nic dziwnego, że szuka równowagi we wszystkich aspektach swojego życia. W ten sposób czyni je zachwycającym, a często wręcz olśniewającym. Co do talizmanów do wagi, mogą to być wisiorki z elementami różnych odcieni różu. Różowe kamienie, różowe dodatki, poduszki, kapy, żyrandole, no nie wiem, ramki do zdjęć, dywaniki podłogowe. Wszystko, co jest związane, kochani, z różowym i nie ma się tutaj co przejmować, jeśli jesteś również mężczyzną, możesz chociaż mieć jedną na przykład różową koszulę. I gwarantuję Ci, że właśnie w tej koszuli zrobisz najlepsze deale, osiągniesz w pracy najlepsze rezultaty i będziesz najbardziej doceniany, kiedy będziesz pracował właśnie w tej różowej, delikatnej koszuli. Różowy to nie jaskrawy, wrzeszczący kolor. Różowy ma różne odcienie, a ja proponuję Ci delikatny róż, taki baby, baby pink i taki kolor na pewno Ci pomoże. Więc głowa do góry i odwagi trochę, drogie wagi. Co do oczywiście kolorów. A teraz szybciutko o skorpionie i jego kolorze mocy.
Jeśli jesteś skorpionem, witam Cię serdecznie. Drogi skorpionie, dla Ciebie muszę polecić jako kolor mocy kolor czarny. Skorpion bowiem ma swoją planetę Pluton i Pluton rządzi znakiem Skorpiona, który generalnie symbolizuje transformację oraz wszystko, co jest niezwykle intensywne. Ciemna i tajemnicza czerń, powiedziałabym, że sprawia, że Skorpion jest bardzo dociekliwy i skupiony na własnym rozwoju. Nie obawia się zanurzyć się w własnym duchowym wnętrzu, nawet jeśli miałby w ogóle nie ujrzeć <laughs> tego świata. Kolor czarny uosabia tak zwaną głębię, która jest drogą życia właśnie Skorpiona. Osoba urodzona pod tym znakiem zodiaku patrzy bowiem znacznie głębiej niż inni ludzie. Zagląda pod powierzchnię wszelkich rzeczy i powiem szczerze, że bez oporu kwestionuje to, co uznaje za złe. W kulturze zachodniej w ogóle kolor czarny kojarzy się ze śmiercią i mm, ponownym narodzeniem. Nic dziwnego, że wzmacnia on zdolności do wewnętrznej przemiany zodiakalnego skorpiona. Talizman, drogi skorpionie, dla Ciebie to przede wszystkim symbole, których znaczenie większość ludzi nie zna i zapewne nigdy nie pozna. I w otoczeniu dodatki w kolorze czarnym. Poduszki, dywanik, jakieś stojące gadżety, ramki na przykład do zdjęć w kolorze czarnym, które będą dla Ciebie emanować właśnie tą energią, którą potrzebuje Twój znak zodiaku. Ale oczywiście chciałam powiedzieć, Skorpionie, żebyś nie przesadził z tym czarnym i żeby nie było czarno jak w mogile w Twoim domu. No to tak żartem mówiąc, nieładnym. Wprowadź proszę do swojego domu trochę jasności i połącz kolor czarny z jasnymi barwami. Te jasne barwy bowiem Cię ożywią i kolor czarny stonizuje się i nie będzie miał takiego strasznego wydźwięku, gdyby został oczywiście sam. Decyzja należy do Ciebie, ja Ci tylko podpowiadam z mojego doświadczenia i z moich obserwacji, które no prowadzę już od kilkunastu lat, bo mnie po prostu interesuje magia kolorów, jak wpływają na ludzi i na otoczenie i mogę dużo więcej na ten temat powiedzieć, jeśli chodzi o moje doświadczenia z, mo- z moimi kolorami oraz doświadczenia moich znajomych, ale to może w innym filmiku. Kochani, kolejnym znakiem zodiaku będzie strzelec. Dla Ciebie, kochany strzelcu, Kolorem zodiakalnym najlepszym i takim numer jeden będzie fioletowy, który ja osobiście też lubię. Jowisz w ogóle inspiruje strzelca do, do działań związanych z powiększeniem, wzrostem i działaniem. Powiększeniem wszystkiego tutaj mam na myśli. Kolorem mocy tego znaku właśnie jest fioletowy. Barwa duchowości, jak wszyscy wiedzą, świadomości, która popycha fizjologiczny umysł strzelca właśnie w kierunku, powiedziałabym, oświęcenia i otwartości na wasze nowe idee. Fiolet generalnie jest również kolorem obfitości, sprzyjającym naturalnemu szczęściu i pozytywnej naturze. Motywuje bowiem ten kolor zodiakalnego strzelca do ciągłego mm, poszerzania horyzontów, a zarazem popycha do poszukiwania przygód i wytaczania nowych szlaków. Strzelec jest człowiekiem raczej otwartym na różnego rodzaju doświadczenia i charakteryzuje się kreatywnym i globalnym sposobem, uważam, myślenia. Dzięki temu jest w ogóle w stanie rozwiązać problemy, które dla innych ludzi stanowią nie lada wyzwanie. Talizmany dla tego znaku zodiaku to różnego rodzaju kompasy i fajnie by było, jakby właśnie były w kolorze fioletowym. Różnego rodzaju dodatki w kolorze fioletowym. Możesz kupić poduszki, zasłonki, nie wiem, ustawić jakieś fioletowe figurki lub namalować sobie fioletowy obraz lub strzelić fototapetę w, w fioletowym kolorze. Co tylko chcesz, pomalować meble na fioletowo. Co tylko chcesz, co tylko uważasz, jaki pomysł przyjdzie Ci do głowy, ponieważ pamiętaj, kochany strzelcu, że kolor fioletowy wpływa na Ciebie fantastycznie. Głównie dlatego, że emanuje energią na takim odpowiednim poziomie, który Twój organizm przechwyca i stabilizuje się, jakby powstaje u Ciebie taka wewnętrzna równowaga, jeśli masz do czynienia właśnie z fioletowymi rzeczami. Dlatego kupuj również fioletowe ciuszki, może jakaś biżuteria w fioletowym kolorze Ci wpadnie. Także pomysłów jest bardzo dużo, coś fioletowego po prostu miej przy sobie zawsze i wszędzie i wszystko dla Ciebie świetne będzie. O, widzicie, czasami nawet włącza mi się talent do rymowania i rymowanek, niech tak będzie. Także teraz może koziorożec tak szybciutko. Dla koziorożca tym wspaniałym kolorem mocy jest szary. Koziorożec generalnie znajduje się pod wpływem planety Saturna, a zatem jest kojarzony z dojrzałością i dyscypliną i takim dystyngowaniem.
Najważniejszą barwą związaną z tym znakiem, czyli jego kolorem mocy, jest szarość i wszelaka, powiedziałabym, odmiana szarości. Pomaga ona w ogóle znaleźć najbardziej praktyczną ścieżkę życia dla koziorożca. Ten naturalny kolor wzmacnia mm, niezawodność i solidność zodiakalnego koziorożca, tak bym to ujęła, ale też y, czyni go wielkim tradycjonalistą. To prawdopodobnie największy konserwatysta w całym znaku zodiaku, czy w całej gromadzie znaków zodiaków. Choć przez niektórych fakt ten może być odbierany jako wada, w rzeczywistości uważam, że koziorożca cechuje się bardzo, um, jakby to powiedzieć, takim, że on cechuje się takim rozsądnym podejściem do życia. I to taka moja puenta. A kolor szary u koziorożca w ogóle wzmacnia ambicje tego znaku, ale też umiejętności organizatorskie. W tym wypadku nie ma mowy o strachu przed dużymi projektami czy o braku samokontroli. Talizman dla koziorożca to różnego rodzaju ołówki lub mogą być kredki w kolorze właśnie szarym, taki kolor grafitowy, grafitowo-szary, na przykład dodatki w domu pozwolą odbierać koziorożcowi bardzo dobrą energię, która będzie wpływała bardzo dobrze na jego samopoczucie, jego poprawę nastroju, ponieważ koziorożec czasem jest troszeczkę, powiedziałabym, taki zdystansowany za bardzo do otoczenia, racjonalny. Cóż jeszcze? Także drogi koziorożcu, otaczaj się srebrem, otaczaj się mm, szarością, otaczaj się grafitowym szarym. Pod każdą postacią może kup do domu jakieś ozdobne poduszki, yy, śpij w szarej pościeli i wtedy może twoje sny i twój sen będzie znacznie mocniejszy i będziesz wstawał bardziej wypoczęty. Pozdrawiam serdecznie, kochani, w tym filmiku. Zapraszam na kolejny, gdzie będziemy kontynuować rozmowę na temat kolorów, znaczenia kolorów w znakach zodiaku i co daje nam moc naszego jedynego cudownego koloru. Trzymajcie się cieplutko, do usłyszenia. Pa, pa, cześć!